W dzisiejszym materiale wideo zaprezentujemy wykonany w programie TopSolid Wood szablon konfiguracji zabudowy kabin sanitarnych oraz sposób jego działania. Otwieramy nowy projekt i wybieramy szablon. Został on tak przygotowany, aby już na początku użytkownik miał utworzone ściany oraz podłogę. Te wymiary można w dowolnym momencie edytować. Z biblioteki wybieramy folder kabiny i przechodzimy do pliku Planer. Planer zawiera kompleksowe ustawienia jednej kabiny. Są to m.in. szerokość, głębokość, grubość płyty oraz prześwit. Wszystkie te opcje możemy także ustawić jako parametr. Uzupełniamy dane, a następnie wskazujemy programowi, odkąd dokąd ma rozmieścić kabiny. Ich ilość możemy dowolnie edytować. Ustawmy sobie w takim razie 6 sztuk. Zmodyfikujmy też szerokość pomieszczenia na 8000 mm. Program automatycznie dostosował szerokość kabiny. Ukryjmy niepotrzebne elementy i zajmijmy się kabinami. W ostatniej kabinie usuwamy niepotrzebną ściankę i dodajemy ściankę frontową. Każdy element projektu można dostosować do naszych potrzeb. Zmieńmy więc szerokość pierwszej kabiny na 1700 i ostatniej na 1000 mm. Przyjmijmy na potrzeby tego filmu, że lewa kabina jest specjalna i nie może posiadać prześwitu. Wybieramy więc pierwszą ściankę frontową i ustawiamy jej długość do podłogi. Przy drugiej ściance rozdzielamy płytę i również ją wydłużamy. Tam, gdzie ścianka styka się z podłogą, automatycznie dodawana jest listwa zabezpieczająca. To samo robimy z drzwiami, pozostawiając 10 mm prześwitu.
Wysokość każdej kabiny możemy również edytować. Ustawmy sobie, że nasza pierwsza kabina będzie miała 2200 mm wysokości. Przechodzimy do środka kabiny, wydłużamy ściankę do podłogi i zmieniamy na ściankę z wycięciem. Oczywiście wielkość samego wycięcia również możemy edytować. Pozostało nam jeszcze skorygować przesunięcie ścianki tak, aby była równo. Konfigurator stworzony w programie TopSolid Wood pozwala także na szybką zmianę strony oraz kierunek otwierania się drzwi. W pierwszej kabinie zmieńmy więc stronę oraz kierunek i dodatkowo skorygujmy położenie klamki, obniżając ją. Teraz zmieńmy pozycję nóżek. Jak widać, w drugiej kabinie jest ona lekko przesunięta w lewo. Dajmy sobie ją na środku. To samo zrobimy w prawej skrajnej nóżce. Kiedy projekt mamy już skończony, możemy przejść do dokumentacji. Stwórzmy ją. Oczywiście dokumentacja jest w pełni edytowalna. Dodajmy sobie na przykład jakiś wymiar. Dokumentacja zawiera również pełny wykaz wykorzystanych elementów. Warto zaznaczyć, że jest ona połączona bezpośrednio z projektem. Każda zmiana w nim automatycznie uwzględniana jest w dokumentacji.